Witajcie, moi drodzy. Praktyka czyni mistrza. Wpadłam na świetny pomysł. Mam nadzieję, że jestem widoczna. Zaraz sprawdzę, czy mnie widać. Jesteśmy tak, najprawdopodobniej na Facebooku, na YouTubie, ale też nagrywam na dwie kamerki, więc zobaczymy tutaj, jak to wszystko pójdzie. Wiem, że się stęskniliście za transmisjami na żywo, ale jestem bardzo zajęta, ale żeby usprawnić czas, wymyśliłam świetny sposób. Nagrywam na dwie kamery. Nagrywam na Facebooka, ale też nagrywam na YouTube'a. Zaraz zobaczę, czy mnie widać, czy mnie słychać.
Jestem widoczna. Zaraz sprawdzę.
Tak, jestem.
Czy mnie widać.
Tutaj. O, już widzimy sobie.
YouTube'a.
Zaraz sobie zobaczymy. Ustawimy wszystko. O. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Już patrzymy sobie. Tak. Widać mnie na YouTubie. Świetnie. Moi drodzy, dzisiaj mam dla Was, jak zwykle, konkurs. Dzisiaj mam dla Was kartę, dzisiaj mam dla Was energię, czyli to, co robię na YouTubie ostatnio. Dziękuję za wszystkie wiadomości. Najpierw zacznijmy od rzeczy miłych, czyli od konkursu. Mamy cały tydzień, możecie wygrać ten cudowny orgon. Tutaj go pokazuję, nie wiem, czy go widać w jednej kamerce i w drugiej. Tutaj, co trzeba zrobić? Trzeba udostępnić mój filmik na Instagramie bądź na swoim Facebooku, oznaczyć mnie. Możecie codziennie udostępniać i do mnie napisać, pokazać pracę zrobioną. Wtedy codziennie dostaniecie jeden los. Ten talizman jest wart dużo. To jest talizman orgon. Jak wiecie, <clears throat> tysiące osób jest zadowolonych, klientów, nie tylko z mojej pracy, ale też z rzeczy. Zawsze staram się Wam pomagać. A pracują dla mnie osoby, które naprawdę mają bardzo dobrą energię, więc zapraszam serdecznie. Możecie go wygrać. A zobaczmy sobie, co nam będzie tutaj mówiła energia.
Na tutaj najbliższe dni przed Nowiem. Mam dzisiaj cudowne karty błogosławieństwa. Zobaczmy sobie tutaj. Jest to na żywo, więc może też mój pies wskoczyć, Cezunio. Chociaż dzisiaj miał cudowny spacer. Spotkał się ze swoim kolegą. Już patrzymy sobie, co karty błogosławieństwa mówią. Już patrzymy. I oczywiście, żeby być na bieżąco z moimi transmisjami, robię na dwie kamerki, więc nie wiem, jak to wyjdzie. <laughs> Tutaj. Zobaczmy sobie w takim razie, jaka będzie energia najbliższych dni tymi kartami błogosławieństwa. Zobaczcie, piękna karta. Wybierzmy sobie trzy karty, ale śliczne karty wychodzą. Proszę. I cudowna karta tutaj. Mamy trzy piękne karty. Proszę bardzo. Spokój po bitwie. Zobaczcie, jaka wymowna pierwsza karta, która nam tutaj zdecydowanie dużo mówi. Spokój po bitwie. Ostatnio mogło się bardzo dużo dziać w waszym życiu, ale też mogło się przede wszystkim, mogliśmy bardzo głęboko odczuwać różnego rodzaju energię. Tutaj w pewien sposób wszelkiego rodzaju jakieś napięcie, czy w pewien sposób takie odetchnienie, odzyskanie równowagi po trudnym okresie daje nam niesamowite po prostu wsparcie. Jest to taka energia właśnie odpuszczenia, jest to energia, która daje nam taki spokój po bitwie. Kiedy wchodzimy w taki okres, kiedy łapiemy oddech, idziemy dalej, kiedy dajemy sobie spokój, kiedy wracamy do naszej wewnętrznej, ja to nazywam świątyni, do siebie, do swojego spokoju, do swojej głębi, do tego, co jest bardzo ważne. I jesteśmy w takiej cudownej właśnie energii przede wszystkim, gdzie jest cisza, gdzie jest miękko, gdzie nie ma jakiegoś pośpiechu, gdzie nie ma jakiejś presji przede wszystkim. Energia dzisiaj daje nam niesamowite wsparcie. Kiedy zaczynamy czuć klarowność przede wszystkim, kiedy zaczynamy mieć odporność, kiedy te pewne rzeczy znajdują się rozwiązania na pewne rzeczy. To jest bardzo ważne.
Kiedy nasza intuicja zaczyna widzieć więcej, głębiej przede wszystkim, ale nie jesteśmy też w pewien sposób zamgleni stresem. To jest bardzo ważne. Ta energia do nas mówi, kiedy wyruszamy dalej i mamy, po prostu schodzimy do naszej wewnętrznej mądrości, wewnętrznego spokoju, gdzie wszystko właściwie, gdzie sprawy, które były gdzieś niepoznane czy nierozwiązane, one mogą być bardzo po prostu tutaj, bardzo mogą nam się uwidocznić. Zdecydowanie wszystko, zobaczcie, co potrzebujemy, jaka piękna karta jest w nas. Wszystko, co jest w nas, przede wszystkim, kiedy przejawia się ta energia, możemy mieć przeczucia, coś, co pokazuje się bardzo trafne, kiedy zauważamy w pewien sposób takie subtelne znaki przede wszystkim, ale też czujemy wyraźnie, czego nie chcemy, a co pragniemy. Tutaj widać, że ta energia się uspokoi przede wszystkim i ta energia podpowiada, żeby zaufać temu, co jest delikatne, co jest cudowne, co jest wspaniałe. Taka będzie energia. <clears throat> Ja mam dzisiaj dla Was taką niespodziankę i oczywiście konkurs. Przypominam o konkursie. Piękny talizman możesz wygrać. Losowanie będzie w sobotę. Co trzeba zrobić? Udostępnić moją stronę Wróżka Anila, mój fanpage, na swoim Instagramie, oznaczyć mnie, albo też na swoim Facebooku. Możecie robić to codziennie i możecie właśnie dzięki temu mieć losy, a w sobotę będzie losowanie. Przepiękny talizman. Przygotowałam dla Was też drugie czytanie. Nagrywam to na dwie kamerki, robię taką próbę, tak sobie wymyśliłam, więc zobaczymy, co będzie.